Drodzy Państwo, w roku bieżącym będziemy obchodzili dwudziestopięciolecie wolności odzyskanej w wyniku zwycięstwa w wyborach czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku. Będziemy też dokonywali podsumowania i oceny naszych działań, naszych osiągnięć w różnych aspektach całego minionego dwudziestopięciolecia wolności. Jednym z ważnych obszarów współdecydujących o tempie i o głębokości zmian była i jest szeroko pojęta edukacja. Wiemy również doskonale, że myśląc o przyszłości, o dalszej modernizacji kraju, o zwiększeniu szans dzisiejszego młodego pokolenia i pokoleń przyszłych w następnych dwudziestu pięciu latach naszej polskiej wolności, musimy myśleć o ciągłym doskonaleniu narodowego systemu edukacyjnego. Bo szanse młodego pokolenia, szanse naszego dalszego rozwoju społecznego i gospodarczego zależą w istotnej mierze od jakości edukacji. Dzisiaj, patrząc wstecz, możemy powiedzieć z satysfakcją, że polska edukacja zdała egzamin w niełatwym procesie przemian, że mamy nie tylko zdolną młodzież, ale że i system edukacji potrafi wykorzystać potencjał młodego pokolenia. Pokazują to zwłaszcza ostatnio szeroko komentowane wyniki badań PISA, które stawiają umiejętności polskich gimnazjalistów w czołówce międzynarodowego rankingu. Ten postęp nie dokonał się nagle, nie dokonał się sam z siebie, lecz w wyniku systematycznie wdrażanych reform, począwszy od fundamentalnej zmiany wprowadzonej między innymi przez ministra Handkego w czasach rządu Jerzego Buzka. Także poprzez kontynuację późniejszych działań, kontynuację reform przez następców ministra Handkego. Z myślą zarówno o ocenie dokonań lat minionych, jak i z myślą o latach następnych chciałbym zdecydowanie powiedzieć, że polski system edukacji nie potrzebuje żadnych radykalnych zmian. Potrzebuje stabilności i doskonalenia. Potrzebuje bacznego monitorowania tendencji rysujących się w innych krajach europejskich. Nie ma żadnych przesłanek do ciągłego straszenia perspektywą burzenia polskiej reformy edukacyjnej, ciągłego zmieniania fundamentów i ścian nośnych budowli.
Radykalne zmiany mogą w moim przekonaniu tylko zaszkodzić, likwidując czy po prostu ograniczając źródła obecnego sukcesu, o których świadczą między innymi przytoczone wcześniej wyniki badań PISA. Nie oznacza to, że nie powinniśmy stawiać pytań o przyszłość, że nie powinniśmy wyznaczać polskiej edukacji nowych zadań i nowych celów, tak by wzmacniały one już osiągnięte dobre wyniki. Wręcz przeciwnie, powinniśmy nasze dotychczasowe osiągnięcia stale konfrontować z aspiracjami, z rosnącym potencjałem, ale i z problemami polskiej młodzieży. Na przykład. To ważne, jak zapewnić większą efektywność edukacji z punktu widzenia obecnego i przyszłego rynku pracy. Jak uczynić szkolnictwo zawodowe skuteczniejszym i atrakcyjniejszym. Jak wyrównywać szanse młodych ludzi wynikające z faktu pochodzenia z różnych rodzin, z różnych środowisk, z rodzin i środowisk o różnych potencjałach. Jak wzmacniać nauczycieli tak, by dysponowali wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami dającymi szansę na to, by lepiej odpowiadać na potrzeby i aspiracje dzisiejszej młodzieży. Co zrobić, by dyrektorzy szkół mogli lepiej realizować swoiste przywództwo edukacyjne, a nie głównie administracyjne? Zmienia się i otoczenie, i zmienia się sama szkoła. Potrzeba więc nam wszystkim coraz więcej otwartości i coraz lepszej współpracy różnych instytucji. Dziękuję zatem, że w tak różnorodnym i ciekawym składzie zgodziliście się Państwo rozmawiać o dniu dzisiejszym i o perspektywie systemu polskiej edukacji. Rozmawiać tu, w Pałacu Prezydenckim. Dziękuję za gotowość do szukania optymalnych dróg do zmiany doskonalącej polską edukację z punktu widzenia wyzwań przyszłości. Serdecznie dziękuję i zachęcam do jak najciekawszej i jak najbardziej owocnej dyskusji.